W programie Comarch ERP Optima obsługiwana jest bezpośrednia wymiana danych z bankiem mBank za pomocą usługi sieciowej Web Service. Ten sposób wymiany danych umożliwia eksport przelewów bezpośrednio z oraz do systemu bankowego, bez konieczności ręcznego przenoszenia plików pomiędzy aplikacją bankową a programem Comarch ERP Optima. Na liście formatów wymiany dostępny jest format mBank Web Service do wymiany danych z bankiem mBank. Do prawidłowego działania formatu należy uruchomić usługę mBank CompanyNET. Aby to zrobić, należy skontaktować się z infolinią mBanku. Na liście rejestrów bankowych wprowadzony jest rachunek firmowy w banku mBank. Aby uruchomić bezpośrednią wymianę danych, na formularzu banku powiązanego z rejestrem w zakładce Import-Export należy wskazać format elektronicznej wymiany mBank Web Service. Wybrany format będzie się podpowiadał jako domyślny podczas eksportu i importu przelewów. Następnie pojawia się dodatkowa zakładka Ustawienia usługi sieciowej, na której należy wprowadzić dane do obsługi przelewów walutowych. Należy skonfigurować na niej sposób logowania operatorów. Logowanie może odbywać się z wykorzystaniem certyfikatu lub tokena mobilnego. Dla operatora admin będzie to token mobilny. W przypadku tokena mobilnego autoryzacja przelewów odbywa się przez aplikację bankową zainstalowaną na telefonie, więc dodanie certyfikatu komunikacyjnego należy pominąć. Na formularzu rejestru bankowego związanego z mBankiem należy uzupełnić informację o identyfikatorze firmy. Jest to unikalny identyfikator klienta w banku mBank. Brak tej informacji lub błędne uzupełnienie uniemożliwi wymianę danych z bankiem. Wymiana z mBankiem dla operatora admin została skonfigurowana. Aktualnie może on wykorzystać ją na przykład w celu sprawdzenia bieżącego stanu środków pieniężnych na rachunku bankowym. Można to zrobić z poziomu okna listy zapisów kasowych, bankowych, preliminarza płatności lub listy rejestrów kasowych bankowych. Eksport przelewów za pomocą usługi sieciowej możliwy jest z poziomu preliminarza płatności dla wybranego rejestru. Przelewy do wysłania muszą być rozchodowe i posiadać status nie rozliczono lub częściowo rozliczono, stan do realizacji. Powinny być na nich poprawnie wypełnione pola podmiot, bank oraz numer rachunku podmiotu. Dodatkowo przelewy skojarzone z rejestrem, dla którego jako format wymiany danych wybrano mBank Web Service, posiadają dodatkową zakładkę Podpisy i autoryzacja.
Każdy przelew wysłany za pośrednictwem usługi sieciowej mBanku może być autoryzowany na trzy sposoby. Przelewy można autoryzować za pomocą certyfikatu. Jeżeli wymagają tego ustalenia z bankiem, przelew może być podpisany przez kilka osób. Na liście wyświetlają się informacje o tym, kto, kiedy i jakim certyfikatem autoryzował przelew. Podpisanego przelewu nie można już edytować. Każda zmiana uniemożliwi jego wysłanie. Jeżeli przelew zostanie wysłany niepodpisany, to jego autoryzacji można dokonać przez stronę banku lub bezpośrednio w Comarch ERP Optima. Przelewy można podpisywać i autoryzować również seryjnie. Po zaznaczeniu kilku przelewów należy rozwinąć ikonę eksportu i wybrać opcję Podpisz przelewy. Aby wysłać wybrane przelewy do banku, należy nacisnąć ikonę dyskietki. Mogą być one wysłane zbiorczo w pogrupowaniu według podmiotów lub pojedynczo bez grupowania. Wysyłka rozpoczyna się po wybraniu ikony pioruna. Możliwe jest również pobieranie dla każdego wysłanego przelewu jego aktualnego statusu w banku. Opcja Aktualizuj stany przelewów sprawdza status przelewu po stronie banku i aktualizuje jego stan po stronie programu w preliminarzu. Operator admin logował się do banku za pomocą tokena mobilnego. Firmę obsługuje dodatkowo operator admin 2, który również będzie obsługiwał rachunek bankowy w mBanku. Operator ten będzie się logował do banku za pomocą certyfikatu. Jeżeli logowanie odbywa się za pomocą certyfikatu, a nie tokena mobilnego, to w części Certyfikaty komunikacyjne dla operatorów należy podpiąć certyfikat kwalifikowany użytkownika. Certyfikat kwalifikowany musi być zaimportowany do systemu mBank. W programie Comarch ERP Optima oprócz eksportu przelewów dostępny jest również import historii przelewów za pomocą usługi sieciowej. Z poziomu okna zapisów bankowych w otwartym raporcie bankowym mBank import można wywołać za pomocą opcji Importuj polecenia przelewów.